Nogi, odpoczywamy. Już po krzyku. Jestem z Ciebie bardzo dumna, że dotrwałaś ze mną do końca. Przekładamy jedną nogę przez drugą i naciągamy. Spokojnie, normujemy oddech. Dobrze, zmieniamy nogę. Mocno naciągamy. Czujemy, jak rozciąga się udo, pośladek. Odpoczywamy chwilkę w tej pozycji. Układamy nogi pod uda i wstajemy. Siadamy z wyprostowanymi nogami. Przenosimy jedną nogę do boku i skręcamy jak najdalej do tyłu. Trzymamy mocno nogę. Super, zmieniamy stronę. Przekładamy nogę i skręcamy do ugiętej. Postaraj się pociągnąć troszkę za tą nogę, tak żebyś poczuła, że twój pośladek się napina. Super. Wstajemy. Unosimy ramię do góry. Łapiemy za stopę i przyciągamy ją mocno do pośladka. Trzymamy chwilę w tej pozycji. Wciąż napinamy jeszcze brzuch. Super. Zmieniamy nogę. Przyciągamy mocno. Czujemy, jak rozciąga się całe udo. Opuszczamy nogę. Przechodzimy do boku. Ręka na biodro, nie wypychamy biodra. Przenosimy ciało na jedną nogę. Utrzymujemy chwilę tą pozycję. Głęboki wdech. Uginamy kolana. Z wydechem rozciągamy plecy. Super. Zmieniamy stronę. Do boku rozciągamy. Trzymamy chwilkę w tej pozycji. Głęboki wdech. Uginamy kolana. Z wydechem rozciągamy plecy. Moje gratulacje. Cieszę się, że dotrwałaś ze mną do samego końca.